Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawie Adrienne Salinas. 19-latka zaginęła 15 czerwca 2013 roku, a jej sprawa do dzisiaj pozostaje nierozwiązana, chociaż jest pewna teoria. Zapraszam. Adrienne Salinas urodziła się 5 listopada 1993 roku. Była piękną, młodą kobietą, a jej uśmiech zwalał wszystkich z nóg. Na rok przed swoim zaginięciem Adrienne ukończyła liceum i zamieszkała z dwójką swoich znajomych w Tampie. Adrienne zaczęła także uczęszczać do Gateway College w Phoenix w stanie Arizona. Była posiadaczką psa oraz kota. Adrienne zaginęła rankiem 15 czerwca 2013 roku, a jej zaginięcie zostało zgłoszone przez jej ojca następnego dnia, czyli 16 czerwca 2013 roku. Sprawą od początku zajmowała się policja w Tampie. I z tego, co podają, to współlokatorzy i Adrienne urządzili z 14 na 15 czerwca imprezę w swoim mieszkaniu. Na imprezę przyszło 40 osób, w tym także chłopak Adrienne, Francisco, z którym dziewczyna spotykała się praktycznie od początku liceum. Impreza podobno przebiegała w sympatycznej atmosferze, ale w pewnym momencie Adrienne i Francisco pokłócili się, no i jakoś po prostu nie mogli dojść do porozumienia i nie mogli też zażegnać tego konfliktu, dlatego też postanowili, że wspólnie wrócą do mieszkania Francisco i tam na spokojnie sobie porozmawiają. Jak powiedzieli, tak też i zrobili. Para wsiadła razem do samochodu Francisco i pojechała do jego mieszkania, które było oddalone jakieś 20 minut od domu Adrienne. Na miejscu para jednak dalej nie mogła dojść do porozumienia i zdenerwowana Adrienne postanowiła, że wróci pieszo do swojego mieszkania. Wtedy był środek nocy i jej chłopak po prostu nie czuł się dobrze z tym, że Adrienne miałaby wracać tyle pieszo. Postanowił pojechać za nią i mniej więcej w połowie drogi udało mu się ją namówić, aby znowu wsiadła do jego samochodu. Tylko że w tym samochodzie para dalej nie mogła przestać się kłócić i zaledwie po kilku minutach Adrienne postanowiła ponownie wysiąść z samochodu. I w tym momencie Francisco uznał, że już są wystarczająco blisko mieszkania Adrienne i po prostu stwierdził, że może będzie lepiej, jeżeli da jej trochę przestrzeni i pozwoli wrócić jej pieszo do domu.
Francisco zadzwonił jednak do jej współlokatorów i powiedział o całej sytuacji, powiedział o kłótni i poprosił, aby upewnili się, że Adrienne bezpiecznie dotrze do domu. Adrienne do domu dotarła. Wiemy, że w domu porozmawiała chwilę ze swoimi znajomymi i wiemy także, że ponownie postanowiła pojechać do Francisco i spędzić u niego noc. Do mieszkania Francisco Adrienne tym razem postanowiła pojechać swoim samochodem. Niestety o godzinie 3:44 Adrienne najechała na krawężnik i przebiła dwie opony od strony kierowcy na skrzyżowaniu Rio Salado i Ash Avenue. Wkleję Wam tu zdjęcie z map. Z tymi dwoma przebitymi oponami Adrienne postanowiła zawrócić w stronę swojego mieszkania i w ten sposób przejechała jeszcze kilka przecznic. W końcu jednak zrezygnowała, zaparkowała samochód na poboczu, wysiadła z niego i postanowiła zadzwonić po taksówkę. Taksówkę zamówiła do sklepu wielobranżowego, który znajdował się niecałe pół kilometra od jej domu. Taksówka dotarła pod sklep o godzinie 4:53 rano, a taksówkarz zadzwonił do niej i poinformował ją, że jest już na miejscu. Adrienne odebrała i powiedziała taksówkarzowi, że za chwilę będzie. Taksówkarz ponowił swój telefon o godzinie 5:07, ale wtedy już nikt nie odebrał. Od razu włączyła się poczta. Policja wierzy, że Adrienne musiała zaginąć podczas spaceru gdzieś pomiędzy Piątą ulicą a University Drive w Tempe. Kamera monitoringu uchwyciła kobietę, która wyglądem i ubiorem przypominała Adrienne, przechodzącą przez parking O'Reilly Auto Parts o godzinie 4:52 nad ranem. Policji udało się także ustalić, że Adrienne była najprawdopodobniej śledzona przez ciemny, czterodrzwiowy samochód, który przejechał przez ten sam parking zaledwie 2 minuty później. Z danych, które udało się pozyskać od operatora, ustalono, że Adrienne 37 razy zadzwoniła do swojego chłopaka. O godzinie 4:20 nagrała mu również wiadomość głosową, w której powiedziała, że ma zamiar do niego przyjść. Żadne z tych połączeń nie zostało przez jej chłopaka odebrane. Był on za bardzo zły na nią, nie chciał z nią rozmawiać, po prostu te połączenia zignorował. Chłopak Adrienne dość szybko został wykluczony z kręgu podejrzanych. Francisco chętnie współpracował z policją, oddał im również swój telefon, pozwolił na przeszukanie, a także pozytywnie przeszedł kilka badań wariografem. Taksówkarz, który tamtego ranka podjechał po dziewczynę, również został oczyszczony z jakichkolwiek podejrzeń.
Ale skoro wszyscy zostali wykluczeni z kręgu podejrzanych przez policję, co w takim razie stało się z Adrienne? Policja niestety nie była wtedy w stanie nic więcej ustalić, a wszystkie ślady po prostu się urywały. Tak było aż do lipca 2013 roku, kiedy to Arizonę nawiedziły powodzie. 9 sierpnia 2013 roku właściciel działki w Apache Junction, Dan Kelly, postanowił sprawdzić stan swojej nieruchomości właśnie po powodzi. Adrienne została przez niego odkryta w roślinności pustynnej, która występuje właśnie na tamtym obszarze. Adrienne została znaleziona mniej więcej 50 km od Tampy. Policja wierzy również, że jej ciało mogło zostać pierwotnie umieszczone w innym miejscu, a po prostu przez powódź przesunięte w to miejsce, w którym została znaleziona. Raport z sekcji opublikowany przez Departament Policji w Tampie został mocno ocenzurowany. Da się jednak z niego wywnioskować, że Adrienne nie została znaleziona w całości. Identyfikacji dokonano poprzez identyfikację klatki piersiowej. Było to możliwe, dlatego że w styczniu Adrienne przeszła operację, po której została jej dość spora blizna, która przebiegała w rejonie żeber po prawej stronie. Później jej tożsamość potwierdziły także badania DNA. Ze względu na to, że śledztwo dalej jest otwarte, policja nie podała przyczyny śmierci. Tylko że od kiedy ją znaleziono i od kiedy zaginęła, w tym roku minie 8 lat. I chociaż w tej sprawie nie ma żadnych podejrzanych, nie ma żadnych oficjalnych podejrzanych, o których byśmy wiedzieli, to jest pewna teoria. Wiele osób spekuluje, że sprawcą może być Brian Patrick Miller, znany także jako łowca zombie z Arizony. Miller przebywa obecnie w więzieniu w Phoenix po tym, jak jego DNA zostało powiązane z dwoma innymi zabójstwami. Miller w 1992 roku w odstępie zaledwie 10 miesięcy miał dopuścić się zbrodni na 22-letniej wówczas Angeli Brosso oraz 17-letniej Melanie Bernas. Jeśli chodzi natomiast o powiązanie Millera z Adrienne, to w dniu zaginięcia Miller przebywał u znajomego również na imprezie, bardzo niedaleko miejsca, w którym zaginęła Adrienne. W 2013 roku Miller posiadał także ciemnoszarego Forda Focusa oraz matowego Forda Escort. Co więcej, Miller pracował również na festiwalu Arizona Renaissance w Apache Junction, który organizowany był w pobliżu miejsca, w którym znaleziono Adrienne. Miller zrobił sobie również sesję zdjęciową bardzo blisko miejsca, w którym znaleziono Adrienne. Mówi się też, że zarówno Melanie, Angela i Adrienne były młodymi, drobnymi i szczupłymi kobietami.
To wszystko jest oczywiście tylko teorią, popularną teorią w internecie, ale wszystko równie dobrze może być zbiegiem okoliczności i Miller może nie mieć nic wspólnego z zaginięciem i morderstwem Adrienne. Jeżeli chodzi o zabójstwa właśnie z 1992 roku, to Miller miał się przyznać do ich popełnienia swojej żonie, ale kiedy został aresztowany, nie przyznał się do winy. To już wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, a także zostawienia łapki w górę lub w dół, jeżeli faktycznie bardzo Wam się nie podobało. Bardzo jestem ciekawa, co Wy myślicie o tej sprawie i czy Wy także uważacie, jak większa część internetu, że Miller mógł być w to wszystko zamieszany. Dajcie mi znać w komentarzach i do usłyszenia za tydzień.